Kolejny rekord pobity. Cześć, witajcie, ja nazywam się oczywiście Hincul i dzisiaj powrót szefa. Leman Russ. Wiem, że wielu nie przepada za tym czołgiem. Ja, patrząc na wygląd również, ale jeżeli chodzi o rozgrywkę, to bardzo fajnie mi się gra. Dlaczego? Ano dlatego, że ośmieszam co niektórych graczy. Powiem wam szczerze, że takich czołgów powinno być więcej. A dlaczego? Ano dlatego, żeby gracze uczyli się mechaniki, słabych miejsc i tak dalej, i tak dalej. Bo jeżeli wyjeżdża na ciebie czołg, a nie znasz jego słabych miejsc i walisz gdzie popadnie, nie robiąc nic tej maszynie, no to jest trochę właśnie taka niewiedza i lenistwo. Wypadałoby jednak znać podstawy tej gry. Bitwa na mapie Malinówka, jest jedna artyleria, losowanie dość dobre, ale to nie znaczy, że od razu bitwa będzie wygrana. Ja oczywiście standardowo jadę na górkę. Patrząc na ten pojazd, słuchajcie, tutaj nie mamy nie wiadomo czego, dlatego że patrząc na penetrację, jeżeli chodzi o czołg ciężki, tylko 232, a pociski premium, czy tam te lepsze, to tylko 304. To nie jest jakaś fenomenalna wartość, ale mimo wszystko ten pojazd jest naprawdę bardzo fajnym pojazdem, jeżeli przeciwnik nie wie, gdzie są jego słabe miejsca na pancerzu. Opuszczanie działa tutaj też nie jest jakieś fenomenalne, tylko minus 7 stopni. Jeżeli chodzi o mobilność, jeździ to coś 35 km na godzinę, tak więc nie ma tu naprawdę nie wiadomo czego. I takie pojazdy powinny właśnie być w grze. Tutaj bardziej nadrabiamy pancerzem, a w sumie nie wiedzą przeciwnika. Patrzę tutaj na moją drużynę, jest taran, jest kilka pojazdów, gdzie mogliby mi pomóc, ale doskonale wiecie, Hincul jest narwany i jedzie do przodu, a szczególnie jak mamy taką maszynę. Największe tutaj spustoszenie, jakie mogę się spodziewać, jakiego mogę się spodziewać, to jest artyleria. Nikt nie podjechał na górkę, jak na razie, od przeciwnej strony. Muszę uważać również na niszczarki, bo jest tam grill, który już ma dwa fragi, ale jest chyba gdzieś po tamtej stronie i no raczej nie będę nie wiadomo na co czekał, tak żeby przeciwnik się zbytnio tutaj nie rozpędził.
i nie skampił gdzieś tam z tyłu i z daleka mnie obijał. Postaram się po prostu jak najszybciej podjechać pod przeciwnika i mam nadzieję, że moja drużyna mi pomoże. Chociaż nadzieja, to doskonale wiecie, że nie jest dobry prognostyk czasami. Dobra, już mnie arta bije. Za tamtą skałkę jak podjadę, to mam nadzieję, że arta nie będzie miała bicia na mnie. Przeciwnik numer 1, 277. Tego muszę się pozbyć. Zaraz zobaczymy, czy gościu będzie wiedział, gdzie mnie przebijać. Na razie nie wie. Ci tutaj raczej nic nie są w stanie zrobić oprócz gąsek, bo jest to KW4, jest to Charioteer i również dwulufówka, czyli IS-2 wersja druga. Na gościa obecnie na 277 nie mogę opuścić działa i to jest problem tego czołgu. No już chyba wie, gdzie mnie przebijać, tak więc już muszę uważać i to bardzo uważać. Najpierw powoli tych będę wykańczał, ale zobaczcie, cała górka stoi, cała górka stoi, druga strona zaczyna padać i nie wiem, na co ta górka czeka, bo gdyby podjechali mi chociaż pomogli z tym 277, ja tutaj z tymi trzema bym sobie poradził. Jeżeli chodzi o ósme tiery, owszem, jeżeli ktoś nie wie, gdzie mnie przebijać, no to mają problem. Tylko że ja mam <laughs> dużo większy problem, bo jest ich zbyt dużo, ja jestem sam, a już niewiele hapsa mi zostało. Tylko powiem wam tak, to jest dopiero początek bitwy. Obecnie mam odbitego 5000, ale to dopiero początek. To będzie właśnie mój nowy rekord, jeżeli chodzi o odbicia. Gościu na szczęście skupił się na czymś innym, w tym 277. Aha, Type przyjechał mi pomóc, bardzo dobrze. Teraz mogę opuszczać działo, tak więc tutaj mam nadzieję, że sobie z nim poradzę. Największe zagrożenie cały czas mam z prawej strony, dlatego że jest tam grill. Z tymi to sobie tutaj bez problemu poradzę. Na tego grilla muszę uważać. I oczywiście na artylerię, która jak na razie nie ma na mnie bicia. Na szczęście ten typ podjechał tutaj mi pomóc. Że on zbyt długo nie wytrzyma. Gdzie jest ten grill? Tam sobie jeździ. Są oczywiście jeszcze niszczarki inne, czyli jest WT AUF. Gdzieś stoi z przodu. Tutaj mamy T10. Też na nią muszę uważać. No już mi zostało praktycznie niewiele hapsa. Cały czas ten grill gdzieś tutaj jeździ i mnie próbuje upolować. 7800 odbitego. To jest, można powiedzieć, połowa. Tutaj będzie jeszcze naprawdę się sporo działo. Zastanawiam się właśnie, co reszta robi mojej drużyny, bo tak naprawdę tylko ten Type mi pomógł tutaj, a reszta, no nie wiem, tamtą flankę przepuścili.
Dobra, ja potrzebowałbym jakiegokolwiek spota. Dobra, jest jeszcze jakaś niższa. Aha, jest tutaj ten grill. Zobaczymy, czy gościu odbije, czy nie odbije. Jest Sunia, jest Stridswagen. No, na Stridswagena również muszę uważać, bo on będzie miał dobre maskowanie. Ale jest tam, ucieka. No niestety. Tak więc to, co powiedziałem, tutaj to działo, słuchajcie, ono jest w miarę fajne, jeżeli gdzieś gramy na blisko, chociaż penetracja czasami, no brakuje jej, tak? Powiem szczerze, brakuje. I nie jest to jakoś, nie wiem, bardzo mocno przesadzony pojazd, chyba tylko z wyglądu, a jeżeli chodzi o inne parametry, to nie. To jest, powiem szczerze, taki pojazd, no, który tutaj aż tak mocno nie zagraża. Jeżeli przeciwnik wie, gdzie przebijać ten pojazd, jest bez żadnego problemu z tym pancerzem sobie w stanie jest poradzić, bo no, ten pancerz jest w kilku miejscach praktycznie zagrożony. Reszta odbija fajnie, a przeważnie grają gracze ci, którzy nie wiedzą, gdzie go bić i strzelają na pałę, strzelają z tak zwanego autocelowania i praktycznie to autocelowanie mierzy nam centralnie w pancerz. Wieża jest ciężko przebijalna, na to musimy zwracać uwagę, jeżeli gramy naprzeciwko tego pojazdu. 4000 na razie uszkodzeń, to jeszcze nie wszystko, jest jeszcze tutaj sporo pojazdów. 7 do 6 niby prowadzimy, ale czy tak naprawdę będzie wygrana? Zastanawia mnie, co robi ten taran z naszej drużyny. Stoi cały czas gościu, chyba tam jest T30. Stoją w jednym miejscu, praktycznie się nie ruszają. Tu pojechała niszczarka, dobra, jest WT AUF, tylko ja nic nie zrobię, bo jestem praktycznie na hita dla tego WT AUFa. I niepotrzebnie ta niszczarka tak pojechała do przodu. T28, tak, czyli ósemka. Dostał Gisor. Dobre czołgi mają z dobrym maskowaniem po drugiej stronie, bo jest jeszcze cały czas ten grill, którego nie trafiłem. Jedzie następna niszczarka. Co to za niszczarka tutaj podjechała? Chyba WT AUF, tak, WT AUF 9 tieru. Ale tam widzę po tamtej stronie cały czas stoi taran i cały czas stoi T30. Tak naprawdę T30 niewiele może, ale taranem może, tylko że musi po prostu znaleźć tego grilla, który prawdopodobnie tutaj gdzieś stoi i mnie podświetla.
No ja z tej skałki, no właśnie jest chyba. Tak, jest grill. Dobra, dostał. Tak więc tak, Taran wie, gdzie są ich najgorsze czołgi, bo WT-AUF stoi za budynkami, grill jest tutaj. Tak więc mógłby tym taranem próbować gościu podjechać, ale albo z drugiej strony po prostu zacząć ich objeżdżać, ale no stoi cały czas w jednym miejscu, w ogóle się nie rusza, a szkoda, bo ma naprawdę bardzo, bardzo dobry pojazd na tej mapie. No i niestety, WT-AUF jest cały czas w tym samym miejscu, za tym budyneczkiem przede mną. Szkoda, że tym taranem gościu nie pomyśli. Na górze jest jeszcze czołg ciężki, on też niewiele zrobi, bo zaraz dostanie spota i będzie po chłopie. Jest to ósemka, VK, o ile dobrze pamiętam. Tak jest, VK 101P, czy tam 101P. Ona też niewiele zrobi. Ale tych dwóch asów tymi niszczarkami stoją sobie. Dobra, jedzie King Dragon. Jedzie King Dragon. 10 tysięcy odbitego. Zaraz mam nadzieję, że on tutaj dokona żywota. Ja nie mogę zbytnio się wychylić, bo arta cały czas mnie tutaj mierzy. Dobra, kończ waść. No niestety. Kiepsko policzyło, ale może teraz. Dobra, jest. Już jest 12 tysięcy odbitego. Przede mną teraz prawdopodobnie jest taran. Same niszczarki zostały, czyli mamy WT Alpha, znaczy taran, grill. Mamy WT Alpha, mamy grilla, mamy G-Sora i Stridswagena, tak? Te cztery niszczarki są gdzieś tutaj przede mną. Na pewno wiem o dwóch, ale czy jeszcze jakakolwiek została? Czy gdzieś indziej stoją? I tylko że no cały czas mnie dziwi to, dlaczego naszym jest grill. Dlaczego tym naszym taranem on tutaj nie podjedzie? Nawet mógłby tutaj podjechać na E7. No i to jest, słuchajcie, kluczowy moment. Nie skończyłem znowu tego grilla. Owszem, oni są poobijani, ale tym taranem mógłby bez problemu tutaj podjechać i pomógłby mi bez problemu, nawet z tym grillem, tak jak był teraz wyświecony. No ten gościu jedzie, on zaraz zejdzie. Ja nie jestem w stanie mu pomóc zbytnio, bo jest jeszcze artyleria. Słuchajcie, odbitego już mam 13 560. To jest obecnie mój rekord, ale to nie wszystko. Tutaj jeszcze będzie się działo. Dobra, stoi WTA, czekajcie, tutaj był na rogu, za tym domkiem. Dostał. No i właśnie skończył Wikeja. Chłopy podjechali tymi dwoma niszczarkami, tylko źle robią, bo jeden już właśnie tym taranem powinien objeżdżać ich, powinien sobie jechać linią 1 i tam powoli, powoli się zbliżać.
14 300 odbitego. <laughs> No jest grubo, jest grubo, słuchajcie, tylko że no, jeżeli ja nie będę miał spota, nic nie zrobię. Jeżeli chodzi o uszkodzenia, 8300, tak więc swoje zrobiłem. Zastanawia mnie, co ci dwaj zrobili panowie, no bo stoją praktycznie w jednym miejscu. Mi się już lepsze pociski skończyły, zostały same gorsze. No ale nic, nie mam ciągle, nie mam wsparcia, stoją chłopaki. Dobra, jeden coś jedzie do przodu, zaraz może coś wyświeci. No i trafił mnie grill. Gościu gdzieś przede mną chyba był, tak mi się wydaje. Nie wiem, co ci dwaj tam kurcze robią. Arta tak sobie. No zobaczcie, jeżeli... No jest tutaj tym grillem. I teraz zobaczcie, kurde, o, gdyby tym taranem podjechał wcześniej, gdzie ten grill był wyświetlony, no to byłoby o wiele, wiele lepiej. Teraz mają trzy orzechy do zgryzienia, czyli WT Auf. Jest jeszcze Stridswagen, gdzie z nim będzie największy problem i jest jeszcze... Ale zobaczcie, tym taranem teraz ładnie świeci. I jest jeszcze Gisor. Szkoda, że wcześniej nie pomyślał trochę tym taranem i nie podjechał tutaj w te krzaki. No ten gościu ewidentnie, widzę, kurczę, stoi tak wielkim pojazdem w krzaku. Chyba nie wie, że jest za duży, żeby nawet dostawać kamo z tego krzaczora. Wystarczy, żeby Stridswagen podjechał i bez problemu by go wyświecił, ale Stridswagen, słuchajcie, już jest na ich plecach. Już jest na ich plecach i zastanawia mnie właśnie, dlaczego ten kolega, widzę z Polski, Pantera, kolega Pantera, dlaczego tak dobrym czołgiem nie próbował właśnie objechać przeciwnika i z tamtej strony ich skubać, od linii właśnie 1-2. Zobaczcie, jakie ma bardzo dobre spotowanie i szkoda, że wcześniej nie podjechał. Jak na taką mapę niewiele zrobił, 3400 to nie jest dużo, jak oczywiście na ten czołg. Arta była wyświecona, to wiedzą, gdzie jest artyleria. Nie wiedzą jeszcze, gdzie są niszczarki. Jedna była z tyłu, no dobra, tutaj jest pięknie. O, i nie można było pomyśleć wcześniej, żeby coś takiego zrobić. 46 sekund zostało do końca. I teraz czy wygra Wydra? Zobaczymy.
Wystarczyło pomyśleć i bitwa byłaby bez problemu wygrana, a tak nie daję sobie palca obciąć, że tak będzie, słuchajcie, naprawdę nie daję. Szkoda, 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 że naprawdę gościu nie pomyślał wcześniej, żeby podjechać i podświetlić, bo on akurat świetnie świeci. Taran ma bardzo dobre maskowanie. 9 sekund, słuchajcie. Teraz tak, jeżeli zniszczy tą artę, to wygramy. Wygramy przewagą pojazdów. Nie trafia, nie trafia, słuchajcie. A tym sposobem oni mają więcej punktów wytrzymałości, dlatego że ten Stridswagen chyba był prawie cały i przegrywamy. Przegrywamy. A szkoda, naprawdę szkoda, bo bitwa była do wygrania, tylko wystarczyło pomyśleć. To jest mój nowy rekord, jeżeli chodzi o odbite. 14, ponad 14 tysięcy odbitego. Naprawdę piękny wynik i takie pojazdy, ciężkie czołgi powinny być w grze, żeby gracze nie mieli pojęcia czasami, jeżeli nie chcą sięgnąć po wiedzę, gdzie ten pojazd przebijać. Z mojej strony to wszystko, trzymajcie się i do usłyszenia. Hej.